Mm. Siema. Tak jak na moim Instagramie mogliście zobaczyć, teraz filmy będą tylko o tym panu. No. Ale wracając do sedna sprawy, yy, to tak, to yy, też chciałbym wam powiedzieć, że coś mi wypadło. Pewna rzecz. No i przez to robię sobie małą, taką tini tini przerwę. Więc no. Tyle, papa. Pa. A. A, i jeszcze zapomniałem dodać, że tutaj o nich też będzie. No. Tyle chyba, nie? Pa, pa.